I kolejny produkt, przemyślana kolej. Myślę, że jest to bardzo, bardzo dobra wiadomość nie tylko dla panów, ale też i dla wielu pań. W sposób naturalny, poprzez przywrócenie organizmowi równowagi mamy coś takiego jak power dla mężczyzn, cel i powód na poprawę układu moczowo-płciowego, zwiększenie potencji, zapobieganie zapaleniu gruczołu krokowego, zwiększenie napięcia i ogólny powrót do zdrowia. Jakie jest działanie? Eliminuje chroniczne zmęczenie i ogólny spadek napięcia. Działa regenerująco i leczniczo. Pomaga w rozwiązywaniu problemów intymnych, zwiększa popęd seksualny, poprawia erekcję, zapobiega przedwczesnemu wytryskowi. Poprawia funkcjonowanie układu moczowo-płciowego, eliminuje problemy z oddaniem moczu, zapobiega rozwojowi zapalenia gruczołu krokowego, normalizuje metabolizm, krążenie krwi, eliminuje ogniska stagnacji, zapobiega powstawaniu nowotworów. Jakie są wskazania do zastosowania? Zmniejszony popęd płciowy, problemy z erekcją. Tutaj nie ma się co wstydzić. Będzie taka opcja pod tym filmikiem, że podam link do swojej strony internetowej. Może być to dla niektórych mężczyzn, czy nawet kobiet, które by chciały obdarować swoich mężczyzn jakieś takie zbyt intymne, więc będzie można dokonać zakupu bezpośrednio z mojej strony internetowej. Także tutaj wybiegam też na od razu gdzieś tam naprzeciw jakimś rzeczom, które mogłyby Wam się pojawić w głowach. Co dalej? Czyli jeszcze raz wskazania do stosowania. Zmniejszony popęd płciowy, problemy z erekcją, przedwczesny wytrysk, zapalenie gruczołu krokowego, problemy z oddaniem moczu, inne zaburzenia układu moczowo-płciowego. Zalecany schemat dawkowania, najlepsze efekty daje przyjemne przyjmowanie tabletek P W R M E N o godzinie dwudziestej pierwszej. Skład jak zawsze częściowo podany z uwagi na opatentowanie. I tutaj co, co tutaj mamy? Suszone korzenie żeńszenia, suszone korzenie ashwagandy, suszone liście damiany, suszone korzenie imbiru, suszona cytryna, suszona figa, suszone pestki granatu, liście mniszka lekarskiego, orzech włoski, tymianek. I jak zawsze inne składniki, sto procent niesyntetyczny syrop glukozowo-fruktozowy. Jak już wspomniałam, zero przecinek zero pięć procent, można zjeść całe opakowanie, nie przekroczy się dziennej dawki cukru. Mamy też tutaj regulator kwasowości, kwas cytrynowy, cukier buraczany, aromat cytrynowy, kurkuminę. Kurkumina podejrzewam, że dla koloru. Także drodzy Państwo, jeżeli gdzieś tam Pojawiły się, że tak powiem, pajęczyny w Waszych sypialniach, to można naprawdę sobie w sposób naturalny temu zapobiec. Mało tego, przypomnieć sobie, jak to było za dawnych dobrych lat, a nic w tym złego, a raczej bardzo dużo każdy z nas czerpie z seksualności, więc tutaj to nie powinien być nawet temat tabu. Yy, raczej bym powiedziała, że yy, należy potraktować poważnie informacje, jakie właśnie przeczytałam o działaniu P W R-a dla mężczyzn. Także no, skontaktujcie się z nami, jesteśmy dla Was. Wszystkiego dobrego, hej.